Witam serdecznie na naszym kolejnym spotkaniu z refleksją wśród przyrody, bo jest okres kwitnienia, okres zieleni przepięknej, więc warto coś nagrać. Za chwilę przeczytam parę myśli. Wejdę tak na chwilę w taki ciemny, <laughs> nie ma tu specjalnie ścieżynki, ale widoki są piękne. Zieleń cudowna. O, na przykład to. Drzewa przepiękne. Taki po prostu dość jest tu dziko, czyli naturalnie. Jestem już nad stawem. Pięknie jest. Zieleń cudna jest, trzeba przyznać. Tutaj jest troszkę odmiany, inna. I teraz coś przeczytam. Choć wszystkie elementy życia ziemskiego i transcendentalnego łączą się w jedną piękną całość, to jednak dusza jest indywidualna i posiada swoją świętą prywatność, swoje własne komnaty rozkoszy. Ekonomia nie polega tylko na planach i pomysłach. Ekonomia polega przede wszystkim na dobrym sercu i charakterze. Wszyscy o tym wiedzą, że nawet najlepsze plany ekonomiczne nie udadzą się, Jeśli ich wykonawcy nie będą uczciwi, prawi i sprawiedliwi. Każde prawo, choćby najlepsze, można ominąć, słowo Ojca Pio. Dlatego tak ważna jest edukacja sercem i dla serca. Ludzie mają nie najlepsze wizje doskonałego społeczeństwa, a nie chcą korzystać z tak pięknego wzoru Jezusa. Najbardziej praktyczne i najbardziej treściwe w postęp i kulturę jest życie ducha. Z niego wyrasta piękno i obrazy cudownych przeżyć. Nie są do tego potrzebne upiorne prawa i zabójcze kościelne dogmaty. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Jeszcze tutaj na okrągło. Dopiero gdy zaczniesz żyć miłością, będziesz miał prawo krzyczeć, dlaczego miłość nie jest kochana. Musimy się uczyć tej wiedzy od Franciszka z Asyżu, kiedy właśnie napisał swoją pieśń słoneczną, wychwalał naturę, która w gruncie rzeczy niby jest stworzona przez kosmitów, ale mimo to to aniołowie, którzy wyszli z nieba. Więc trzeba w ten sposób myśleć, chwalić po części, a to, co nie wyszło, to, co złe, to właściwie ganić, być przeciwnikiem zła, złych rządów, złych partii, złych ideologii. Liczy się realny świat, praktyka życia, gospodarka, idea dostatku materialnego, komfort i miłość, która jest najwyższym domem zdolnym przenieść każdego w wieczne bogactwa. Nie należy się przepracowywać ani fizycznie, ani intelektualnie, ani narażać się na wielkie napięcia emocjonalne, ani łamać swojej woli na siłę. To szkodzi miłości i spokojowi. Pięknie tu jest. Zieleń po prostu jest niesamowita.
Właściwa edukacja pochodzi od mistyków. Wpaja ona ideały pewne i niezawodne, ciche i łagodne, oparte na nieskończoności. Mistyk głosi miłość, dobro dla świata. Mówi o miłości, która jest prawdą. Głosi miłość, która w akcji jest szlachetnym uczynkiem. Wyznaje miłość w umyśle, które jest świętym pokojem. I uznaje miłość w pojmowaniu, która wyklucza najmniejszą przemoc względem każdej żywej istoty. Pięknie. Te drzewa na tle nieba są cudowne. I jeszcze wiersz Maćka. Ziaren kłos, przechowująca gdzieś na czubku łodyżki zbożowej. Ojciec korzeniem jest ku wodom upojnym. Dom ich kołysaną wiatrem nitką. Matka gniazdem kłośnym, kojąca każde dziecię z osobna. Każde ziarenko, mamo, dałaś mi pokój pod płatkiem kłosa. I moim ziarnom, siostrom i braciom przechowałaś w trzęsieniach, powodziach i podeptaniach. Teraz słowo to tu nie zna czasu. Teraz stanowimy jedno z korzeniem Ojcem. Kiedy wyfrunęliśmy po żniwach do ziemi obiecanej, z wszystkim, co przed nami, co po nas, z praojcem deszczem i pramatką słońcem, z łąkami, siołami, arkadiami, tyle na zawsze z Ciebie nas. Piękne. Malutka przechadzka w inne miejsce. Tutaj jest naprawdę ładnie. Może tutaj nagram jeszcze.
Maćka wiersz jeszcze już na zakończenie. W moim sercu drgające tyczki rozdartego płotu, soki ziemi, pąki nadziei, muzyka zwykłych kwiatów energią są atomową. Uwalniają mnie do wyswobodzenia z więzienia chciwości. Materia, co żyje we mnie, napędzana paliwem ognistego ducha. Gdyby nie duch, materia toczyłaby się pyłem, piachem, bo zdaje się tylko miłość duchowych istot klei materię w potrzebne im formy. Duch człowieczy, a wyżej duch anioła, aż wreszcie duch Boga samego przyciąga ciemne kamienie meteorytów i pustynnego piachu, tworząc z nich kolebkę życia, dechu piękna. Strach pomyśleć, jak to będzie, kiedy ostatnia dusza opuści kiedyś ziemię na rzecz nieba. Czy zostanie tu pył i rój skalistych kul? Nie, duch pociągnie za sobą materię do nieba i doskonale oczyszczony pozwoli odzyskać jej swoją pierwotną formę. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Oczywiście jestem nad stawem. Staw tam dalej jest. Ćwierkają. Jeszcze sobie idę przez chwilkę. No jak tutaj listki świecą zielenią. Słoneczko wyszło akurat. I do nieba. Pięknie to wygląda. I słoneczko, i chmurki.